Bla, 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 niepotrzebne dialogi, bla. E, możecie zapytać, po co przyszedłem tutaj jeszcze raz, skoro już pokonałem Odyna i teoretycznie nawet e, dostałem e, to, po co teoretycznie przyszedłem, tak? E, nie do końca, nie przyszedłem tutaj po samego Odyna. E, to jest najważniejsze, co chciałem przekazać. Przyszedłem mianowicie po coś, co on ma przy sobie. Au! Nawet protekta nie można zdążyć rzucić, bo już się zaczyna zabawa. A, nie uleczyłem się przed walką, to wiele tłumaczy. A, błagam. A, zaatakuj Cecila. Kradnij. A, Curaga. Stracę. Proszę. A, zlituj się. No widzisz, jakie to miłe z twojej strony. Jezu, okradnij go. A, protect. Tego powoli atakuj. Może jednak? A, to chwilę potrwa, coś czuję. Wiedziałem, że ta walka poszła mi jakoś zdecydowanie zbyt łatwo. I chyba już nawet widzę dlaczego. Hmm. Ech. No, na litość boską. Zaraz rzucę haste'a na Edge'a tylko po to. A, pff, sobie. No, problem polega na tym, że naprawdę zależy mi na tym, co Odyn posiada przy sobie jako przedmiot. Au. Ile? Eee, gdzie jest haste? Te, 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 te. Może jednak dasz mi się okraść, ty cholerny samonie, proszę. Dziękuję. Ach. Widzicie, podśpiewywanie sobie najwyraźniej działa. O! To się nie ma prawa dobrze skończyć. A, defend, defend, defend. Dobra, to jest jakieś dwanaście tysięcy w tej chwili zadałem. A czy wszyscy przeżyją, to już zupełnie inna sprawa. A ciekawe, na ilu H P Hedge przeżyje. Tam wy się pobrońcie. I mean, na ilu H P nie przeżyje. dwa tysiące dwieście. Miał maksymalnych dwa tysiące. Ciekawe, gro. Ciekawe.
Au. A przydałby się jeszcze haste na Rydię. Cóż, przynajmniej nie jest tak, że Zantetsuken jest instant killem. W piątce wydaje mi się, że ta walka ma ograniczenie czasowe, po którym Odyn po prostu używa Zantetsukena i nas zabija. Aczkolwiek głów nie dam. Eee, rzucaj shurikenami. Eee, powiedzmy, że się broń. Au. Ile? Wow. Ta gra nie przestanie mnie zadziwiać. Zwłaszcza z tym jednym hapekiem, na którym przeżyłem. Jednym. Bez wyjątku. Jeden punkt obrażeń więcej i Rydia by zginęła. Ale płakać nie będę z tego powodu. Wręcz przeciwnie, będę się cieszył. Bo nie jestem zmuszony jeszcze do wskrzeszenia nikogo. Atakuj, rzucaj. A, powiedziałem atakuj, a nie, nie trafiaj. To wbrew pozorom nie jest to. Czy on właśnie podniósł miecz? Tak. Czy ja się wyrobię z zabiciem go? Yep. I tym razem mam Augment Darkness, po który wszedłem. E, tak, Darkness, który ukradliśmy, to był jest e, Augment. Tak zanim ktoś zapyta. Im więcej augmentów, tym lepiej. I z tym nie ma co się kłócić. Eee, jej, po jednym poziomie dla Rozy Edge'a. Znaczy się nauczył Gale, który bodajże zadaje obrażenia od wiatru chyba? Stałeś się tak silny, jak jesteś cnotliwy, Cecilu. Przyszłość Baron? Nie, całego świata. Leży w dobrych rękach. Modlę się, abym mógł pomóc w obronie tego świata razem z wami. Mój panie! Ale... Rydia nauczyła się Odyna. Dziwnie to brzmi nauczyć się kogoś. No, przyjmijmy, że jednak Eidolony to są ktoś, a nie cosie. Mówcie co chcecie, jak dla niej brzmi to mm, nienaturalnie. Rozumiem nauczyć się czegoś. Albo nauczyć się przyzywania czegoś, ale nauczyć się kogoś. Względnie przyzywania kogoś też. Mogę być na przykład Rydia learned how to summon Odin. Albo coś w ten deseń, ale Rydia learned Odin. Hmm. To nie ma absolutnie żadnego sensu. Znaczy, zdaję sobie sprawę, że można się czysto teoretycznie kogoś nauczyć, ale... Hmm, ech. Anyways. E, p, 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 co ja chciałem, poza tym, że się uleczę.
Te, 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 tem. Okej. A to teraz skakujemy w to. I potrzebuję się udać do zamku. Żeby było śmieszniej, nie zgadniecie jakiego zamku. Eee, zamku Fabul. Dawno nas tam nie było, muszę przyznać. Eee, a mówiąc dawno, mam na myśli całe wieki. Zresztą nie mieliśmy <clears throat> zbytnio powodu, żeby tu być. To tutaj było, prawda? To jest Fabul, prawda? Yep. Zamek Fabul. I potrzebuję spotkać się z żoną Yanga. A która była w której zwierz? Chyba w zachodniej. Na samej górze. E, czy się mylę? No, chyba tak, bo to, tu jest tylko gospoda. Tym, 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 tym. To może tutaj. Nie. Znów się myliłem. No cóż. Każdemu zdarzają się tego typu wpadki. Raz na jakiś czas. Eee, komnata tronowa, w której pewnie nikogo nie ma, z kim chciałbym porozmawiać w tej chwili. Ech, jakoś mnie to specjalnie nie dziwi. Z tego, z tego co pamiętam, jest komnata z kryształem, więc chyba musimy jednak wyjść na zewnątrz. Ech. Nie jest tak, że te lokacje są jakoś specjalnie skomplikowane albo zbyt duże. Po prostu w momencie, kiedy nie było się tu przez jakiś dłuższy czas, ma się prawo jednak zapomnieć o paru szczegółach. Eee, mój mąż. Że gdzie? Nie wierzę w niego. Co on sobie myśli wypoczywać w takim miejscu? Wypoczywać, a? Nie, przecież ja nie płaczę. Po prostu coś mi wpadło do oka, to wszystko. A ten leniwy, nie nadając się do niczego. A weźcie to i walnijcie go porządnie po głowie. Może to przywróci trochę rozumu. Dostaliśmy patelnię. Patelnię. Tak, patelnię. Nie pytajcie.
A wiecie, co musimy zrobić z tą patelnią? Udać się z nią z powrotem do Yanga. A pamiętacie, gdzie jest Yang? W naszej ulubionej jaskini sylfów. Ech, może ja tam zaraz po prostu wrócę, bo to chwilę za... Miałem nadzieję, że nie wpadnę po drodze na żadne ambusze. O, fuck. Najmniej liczę, że Odyn w tej sytuacji będzie w stanie coś zrobić. No i oczywiście zdążę go użyć. Right. No jasne, niech wszystkim mnie zamienią w żabę i z powrotem odmienią. Ej, póki co są na dobrej drodze. Brawo, tylko że razy pięć to oznacza, że wciąż jestem zamieniony w żabę. Ale... Jak będzie? Yes! Potęga Odyna w całej swojej okazałości. I mean, nie do końca w całej okazałości, bo ominąłem animację, ale bardziej chodziło mi o sam efekt. Eee, dobra, wracając. E, czy dla ciebie Mage Master nie będzie lepszy? Nie do końca. Zadaje zwiększone obrażenia magom, ale wszystkim innym nie jest aż tak efektywny. O Jezusie, co chwilę pozwala. Ale w sumie skoro już jesteśmy tak niedaleko, to ja bym tylko odmienił Cecila z tej cholernej żaby. Nie lubię, jak moje postacie są zamieniane w żaby. Jakoś tak po prostu. Wolę mieć drużynę złożoną z ludzi jednak. O, zlitujcie się. Sleep. Tak, wciąż się trzymam tego, że jest to irytujące i nie chce mi się z tym użerać po prostu. Niby mógłbym sobie z tym dać radę, ale po prostu jest to zbyt nużące. Mówię poważnie. Uh, Okej. Teraz chcę tu wejść.
Ej, Yang, mam dla ciebie prezent. Więc na to. Ale muszę ci przywalić porządnie. Ty, co ty robisz? Bez mózgi brutalu. Ale... Au. To, to już czas na trening? Pozwól mi pospać jeszcze chwilę. Czy ty chcesz mi wmówić, że cały czas spałeś? Yang. T- co do... Cecil? Yang, przede wszystkim ty żyjesz. Dzięki Bogu. Już się obudziłeś. No, ale muszę przyznać, że nie byłbym nawet żywy, gdyby te sylfy mnie nie uratowały. Ach, to dzięki tobie te okropne dzieła zostały zniszczone. A teraz mogę z wami iść. Po moim trupie. Nie możesz jeszcze iść. Widzisz, wciąż musimy się to opiekować. Nie, nie mogę tej po prostu przesypiać tych godzin w momencie, kiedy przeznaczenie tego świata wisi na włosku. A z drugiej strony, czy jesteś pewien, że ktoś taki ranny jak ty znajdzie swoje miejsce na polu bitwy? A ty kim jesteś? Edge z Eblan. E, twój lepszy zastępca. Polemizowałbym. Eblan, powiadasz. Hmm, ninja. Hmm, ale ja też muszę iść. Nie, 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 nie. Nie idziesz. Pozwól, że my pójdziemy w swoim imieniu. Ha? Ta młoda pani tutaj jest przyzywaczką. Tyle widać na pierwszy rzut oka. Więc niech wezwie nas, jeżeli będzie taka potrzeba. W takim wypadku jak nie będziemy się walczyć i będziemy mógł odpoczywać. Okej, dzięki. Lydia nauczyła się Sylfa. No well. Znaczy Sylfów właściwie. To już w takim razie będę odpoczywał. Wybaczcie. Niewiele mogę zrobić, aby pomóc, tak osłabiony. Ale proszę, pozwólcie mi przynajmniej wam coś ofiarować. Augment Brace. Augment Kick. Augment Focus. To dzięki. To wszystko? Chyba tak mi się wydaje? A, tak, to wszystko. Wobec czego nie pozostaje nam nic innego, jak tylko z powrotem udać się do fabul. Nie martwcie się, zajmie to tylko krótką chwilę. Krok przed samym miastem zaskoczyły mnie cholerne jeże. Hmm. Trzy.
Wow, ta potęga. <gasps> Ależ potrafi zadawać obrażenia czemuś, co nie ma obrony. Czemuś... W dodatku cztery tysiące czemuś to... Wow, Rosa zadaje więcej od Edge'a. Zaczynam się martwić o jego stan. sześćdziesiąt dziewięć doświadczenia. sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, dosyć głupich żartów. A, jakoś tak ostatnio mam, że wieczorem mnie głupawka dopada. I zaczyna mnie to przerażać. Okej. Eee, dobra, to jest pierwsze piętro. To będzie drugie piętro. A, tu jest trzecie piętro. A, przyszedłem oddać patelnię. O, dziękuję. Przybyłeś tylko po to, żeby to oddać? Ano. A proszę, dam ci coś innego w zamian. Jest super, znajdziesz dla tego jakiś użytek. Otrzymujemy łyżkę, znaczy nóż. Eee, łyżką było to we wcześniejszych tłumaczeniach, jakby się ktoś pytał. E, nie martwcie się o mnie, ze mną będzie w porządku. Po prostu powiedzmy temu głupcowi, żeby też się wstawał i wracał do formy. O, nie pogardziłbym, bo, bo Edge mnie trochę irytuje, ale... Cóż, nie mam w tej kwestii zbyt wiele do gadania. Okej, zastanawiam się, co mi jeszcze zostało do zrobienia właściwie. E, w sensie przed pchnięciem fabuły do przodu jako tako. O, pff, na pewno zbieranie augmentów. Co tego nie mam żadnej wątpliwości. Żadnych wątpliwości, znaczy. E, tylko teraz kwestia tego typu, gdzie takowe augmenty znajdę. A, perepem, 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 perepem. Momencik. O, przede wszystkim nie wiem, czy pamiętacie, że istnieje coś takiego jak wioska mgły. A w wiosce mgły znajdziemy augment. Punkty many plus pięćdziesiąt procent. Który działa dokładnie tak, jak jest napisane, tylko że pasywnie, żeby nie było. Nie musimy go jakoś specjalnie używać, tylko po prostu jak tylko komuś go damy, to będzie miał z automatu pięćdziesiąt procent many więcej. Oh well. Do następnego augmentu potrzebujemy hovercrafta. Zgadnijcie, gdzie jest hovercraft. Tak zwany poduszkowiec, Jezu. Czemu ostatnio tak dużo angielskich słów używam? Nie wiem. Jakoś tak się na tym łapie. A zaraz z nim tu wrócę, potrzebny mi tak będzie. Okej, wracając. Pa, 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 pa.
Pam, param, para, pa, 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 pam. Dajcie mnie tą jaskinię. A, chwilę mi zajmie przejście. Czas na drugi z augmentów, mianowicie Augment Inferno. Oczywiście przejść dalej nie mogę, bo jakiś podrzędny ninja blokuje mi drogę, to ma wielki sens. I nawet rozkazy od jego książęcej mości Edge'a nam w tym wypadku niewiele dadzą. A, ten logiczny sens. Zresztą to nie jest tak, że mam w tej kwestii cokolwiek do gadania. Więc kłócić się nie mam zamiaru, right? Dobra. A cóż, to by wydaje mi się, że było na tyle, przynajmniej z rzeczy, które możemy wyjść na razie. A w następnym odcinku zobaczymy, co da nam nasza podróż do Mist City jako takiej. Do tego czasu trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!